Czterej psi muszkieterowie i kradzież królewskiego klejnotu w nowej przygodzie. Królowa traci swój najcenniejszy klejnot, a muszkieterowie muszą go odzyskać, zanim trafi w niepowołane łapy. Kto za tym stoi? Czy to kolejny spisek? Przygotuj się na akcje, pościgi i nieoczekiwane zwroty akcji. Tajemnica w pałacu. Był piękny poranek w zamku królewskim. Słońce wdzierało się przez wysokie okna, oświetlając podłogi oraz bogato zdobione komnaty. Wszystko przebiegało spokojnie. Aż rozległ się krzyk. Alarm! Alarm! Wył strażnik. Skradziono diament królowej, cały zamek pogrążył się w chaosie. Służba biegała we wszystkie strony. Strażnicy gorączkowo przeszukiwali komnaty, a królowa była bliska omdlenia. Mój drogocenny diament, lamentowała. Klejnot rodowy. Bez niego nie mogę wystąpić na wielkim balu. Trzeba wezwać detektywa, zarządził król, zrywając się z tronu. I niemal natychmiast do sali wkroczyli oni, czterej psi muszkieterowie. Panie, zostawcie to nam. Odnajdziemy diament i schwytamy złodzieja, powiedziała bajka, salutując łapą. Macie moje błogosławieństwo, rzekł król, ale pospieszcie się, bo bal zaczyna się dziś wieczorem. Muszkieterowie mieli tylko kilka godzin, aby odnaleźć klejnot śladami złodzieja. Dobra, mamy problem do rozwiązania, rzuciła Mia, ruszając przez korytarze. Od czego zaczynamy? Od miejsca zbrodni, zasugerował Niko. Wszyscy ruszyli do królewskiej komnaty, gdzie na poduszce powinien spoczywać diament. Zamiast niego pozostało tylko puste miejsce i kilka włosów. Ha, mamy ślad, oznajmił humor, wąchając sierść. Hmm, ale to nie jest psia sierść, zauważyła bajka. To kocia sierść, wykrzyknęła Mia. Psy spojrzały po sobie z zaskoczeniem. To sprawka kotów, stwierdził Niko. Jest jedno miejsce w mieście pełne kotów. Bajka zmrużyła oczy. Stara wieża, siedziba gangu mruczków. Koty kontra psy. Psi muszkieterowie dotarli do starej wieży, opuszczonego budynku, który stał się kryjówką najbardziej przebiegłych kotów w mieście.
To pułapka. Wyczuwam to, mruknął Niko, spoglądając na wąskie, ciemne korytarze. Bardzo dobrze. Mia uśmiechnęła się zadziornie. Lubię wyzwania. W jednej chwili z cieni wyłoniła się postać. Na szczycie schodów stał gruby, rudy kot w czarnym płaszczu i kapeluszu. A cóż to? Czterej muszkieterowie, zamruczał. Za nim wyłoniło się kilka kotów o chytrych minach. Panie i panowie, poznajcie Don Feliksa, przywódcę gangu. Mruczków, powiedział humor tonem pełnym grozy. Hej, skąd pochodzi jego imię? Szepnęła bajka. Słyszałem, że to najbardziej przebiegły kot złodziej w mieście, odparł humor. I mistrz ucieczek, dodał Niko, spoglądając na Feliksa. Don Felix zeskoczył na ziemię i oblizał łapę. Więc przyszliście po diament, tak? Mruknął. Oddawaj go natychmiast, warknęła Mia. No cóż, nie mam go. Kot uśmiechnął się chytrze. Co? Zdumieli się muszkieterowie. Ukradłem go, to prawda, ale ktoś mnie wyprzedził. Był jeszcze sprytniejszy ode mnie. Bajka zmrużyła oczy. Kłamiesz, Don Felix. Wzruszył wąsami. O nie, moi drodzy, to sprawka księcia Wrony. Kto to? Spytał Niko. Najbardziej tajemnicza postać w całym mieście, zamruczał Don Felix. Złodziej, którego nikt nigdy nie widział. Muszkieterowie spojrzeli po sobie. Nowy cel. Trzeba odnaleźć księcia Wronę i odzyskać diament, powiedziała bajka. Ale przed balem, przypomniał humor. Nie ma czasu do stracenia, rzuciła Mia. Czterej psi muszkieterowie i zagadka księcia Wrony nasze psie. Muszkieterzy ruszają tropem tajemniczego księcia Wrony. Czy zdążą odzyskać królewski diament przed wielkim balem? Kto naprawdę stoi za tą intrygą? Przygotuj się na pościgi, fortele i wielki finał w zamkowych murach. Nocna obława bajka, Niko, Mia i Humor wybiegli ze starej wieży. Nocne miasto rozciągało się przed nimi jak labirynt cieni i świateł. Czas uciekał. Jeśli książę Wrona naprawdę istnieje, musi się gdzieś ukrywać, powiedziała bajka. Ale gdzie? Mia zmarszczyła brwi. Miasto jest ogromne. Niko spojrzał w górę i nagle coś zauważył. Tam! Wskazał. Łapą. Na dachu jednej z kamienic poruszyła się ciemna sylwetka. Ktoś nas obserwuje, mruknął Humor, mrużąc oczy. To musi być on, zawołała bajka. Pościg. W jednej chwili czterej muszkieterowie rzucili się w pogoń.
Gonitwa po dachach. Postać w czerni przemykała po dachach, zwinnie jak cień. Mia i Niko, najszybsi w drużynie, z łatwością przeskakiwali przez murki i balkony. Prawie go mamy, krzyknęła Mia, przygotowując się do skoku. Ale wtedy... Ha! Tajemnicza postać nagle wybiła się w powietrze i z niezwykłą gracją zniknęła w mroku. Co? Niko zatrzymał się w miejscu. On lata? Zdziwił się. Humor. Nie, ale potrafi szybować. Bajka spojrzała na dach, gdzie leżało kilka czarnych piór. To nie pies, to kruk. Mia spojrzała na ślad. Kruk jako złodziej? Niko podrapał się po uchu. Teraz to już naprawdę dziwna sprawa. Bajka zmrużyła oczy. To nie koniec. Musi mieć kryjówkę. I my ją znajdziemy, dodała Mia pewnym głosem. Kryjówka księcia Wrony po kilku godzinach tropienia. Psy stanęły przed opuszczoną wieżą zegarową. To tu, wyszeptała Bajka. Ostrożnie otworzyli drzwi i weszli do środka. Powietrze było przesycone zapachem starych ksiąg, metalu i piór. To wygląda jak laboratorium? Zauważył Humor, przyglądając się dziwnym mechanizmom. Na środku pokoju stała ogromna klatka, a w niej diament królowej. Wykrzyknęła Mia. Nagle za nimi coś zaskrzypiało. Wiedziałem, że przyjdziecie. Muszkieterowie odwrócili się gwałtownie. Na szczycie schodów stała tajemnicza postać w czarnym płaszczu. Nie był to kruk, ale kot. Don Felix? Zdziwił się Niko. Ale kot pokręcił głową. Nie, jestem książę Wrona. Kot? Wykrzyknęła Mia. Książę Wrona uśmiechnął się chytrze. Tak, wszyscy myślą, że jestem ptakiem, ale to tylko legenda. Prawdziwa sztuka złodziejstwa polega na tym, by być niewidzialnym. To ty ukradłeś diament, warknęła Bajka, odsłaniając kły. Owszem, kot przeciągnął się leniwie, ale zrobiłem to dla sprawy, dla prawdziwego władcy królestwa. Co masz na myśli? Zapytał Niko, czując, że kryje się za tym coś więcej. Książę Wrona spojrzał na nich i uśmiechnął się tajemniczo. Bo widzicie, prawdziwy król już tu nie rządzi. Prawdziwy spisek Bajka i reszta spojrzeli po sobie z niedowierzaniem. Chcesz powiedzieć, że król Zaczęła Mia. Nie jest prawdziwym królem, dokończył Niko. Dokładnie. Ktoś podszył się pod niego i przejął tron. Kot zeskoczył na ziemię i podszedł bliżej. I to właśnie on kazał mi ukraść diament, by odwrócić uwagę od prawdziwego spisku. Kim jest ten oszust? Warknęła bajka. Tego właśnie próbuję odkryć, przyznał książę Wrona. Dlatego was śledziłem. Psy spojrzały po sobie z zaskoczeniem. To znaczy, że jesteś po naszej stronie? Zapytał Humor. Można tak powiedzieć, kot westchnął. Ale czasu jest mało. Jeśli nie udowodnimy prawdy, dziś wieczorem koronują oszusta jako jedynego władcę. Mia odsłoniła kły. Nie możemy do tego dopuścić. Bajka podniosła głowę. Musimy dostać się na bal i ujawnić prawdę. To będzie trudne, mruknął książę Wrona. Wielki bal zaczyna się za godzinę. Humor przełknął ślinę. A nie możemy po prostu, no nie wiem, wejść tam i powiedzieć wszystkim? Niko spojrzał na niego z politowaniem. Humor, od kiedy ktoś wierzy psom i kotom bez dowodów? No tak, racja. Humor podrapał się po uchu. Bajka uśmiechnęła się lekko. Zrobimy to w naszym stylu. Wszystkie łapy na pokład. I tak, psi muszkieterowie oraz książę Wrona postanowili wkroczyć na bal i ujawnić prawdziwego zdrajcę. Czterej psi muszkieterowie i spisek na balu. Psi muszkieterowie i książę Wrona mają godzinę, by odkryć prawdę i uratować królestwo przed wielkim oszustwem. Czy uda im się przeniknąć na bal? Kim jest prawdziwy zdrajca? I jakie sekrety kryje królewski pałac? Przygotuj się na akcje, intrygi i wielki zwrot akcji. Misja. Infiltracja zamku. Bal rozpoczął się. Sala królewska lśniła od blasku świec i kryształowych żyrandoli. Wśród gości krążyły eleganckie psy, koty w pelerynach, a nawet kilka sokołów w złotych kapturach. Na podium stał król, wysoki hart w królewskim płaszczu i złotej koronie. Obok niego znajdował się Sir Maurycy, dawny wróg muszkieterów, tym razem odziany w odświętny strój.
Co on tam robi? Syknęła Mia, ukryta za kolumną. Widzisz to, co ja? Szepnął Niko. Korona na głowie króla jest za duża. To nie jest prawdziwy król, wyszeptała Bajka. To przebieraniec, dodał Humor. Książę Wrona uśmiechnął się chytrze. Czas na wielką demaskację. Operacja Zepsuty bal psi, muszkieterowie i książę Wrona podzielili się na trzy grupy. Pierwsza grupa, Bajka i Niko, mieli dostać się na salę i podkraść do króla. Druga grupa, Mia i Humor, mieli wywołać zamieszanie, aby odwrócić uwagę strażników. Trzecia grupa, książę Wrona, miał wkraść się do królewskich komnat i odnaleźć prawdziwego władcę. Gotowi? Szepnęła Bajka. Zawsze, odpowiedziała Mia. Akcja się rozpoczęła. Kocia awantura i psia zasadzka. Mia i Humor wbiegli na środek sali w pełnym pędzie. Zatrzymać ich! Wrzasnął jeden ze strażników. O nie! Coś mi wpadło do oka! Mia zaczęła dramatycznie przewracać się na podłodze. Jestem niewinny, dodał Humor, robiąc wielkiego susa w stronę królewskiego stołu. Prosto na tort. Bang! Ogromny tort czekoladowy rozprysnął się na wszystkie strony. Królewskie koty zaczęły piszczeć. Strażnicy wpadli na siebie, a kilku gości poślizgnęło się na bitej śmietanie. Zamieszanie było doskonałe. Tymczasem Bajka i Niko przemknęli między gośćmi, skradając się w stronę tronu. Jeszcze trochę, szepnął Niko. Byli już o krok od króla. Demaskacja zdrajcy. Nagle drzwi do sali otworzyły się z hukiem. Stójcie! Rozległ się donośny głos. Wszyscy spojrzeli w stronę wejścia. Stał tam. Prawdziwy król. To ja jestem prawdziwym władcą, ogłosił, podchodząc na środek sali. Cała sala zamarła. Król na tronie zaczął się nerwowo cofać. Co? Co za nonsens? Ja, ja. Próbował coś powiedzieć, ale wtedy książę Wrona wyskoczył z cienia i jednym ruchem pazura zerwał mu płaszcz. To oszust! Zawołał kot. Tłum zamarł w szoku. Pod królewskim płaszczem ukazał się ser Maurycy. On udawał króla, krzyknęła Mia. Maurycy warknął i próbował uciec, ale Bajka i Niko rzucili się na niego, przewracając go na ziemię. Straż królewska natychmiast otoczyła zdrajcę. Zdrada! Rozległy się głosy.
Król spojrzał na muszkieterów i uśmiechnął się. Ocaliliście królestwo. Wielki finał. Spisek został ujawniony, fałszywy król schwytany, a diament królowej wrócił na swoje miejsce. A teraz niech zacznie się prawdziwa uczta, ogłosił władca. Psi muszkieterowie zasiedli na honorowych miejscach przy królewskim stole. I to się nazywa przygoda. Mia wzięła kawałek pieczeni. I honorowa kolacja, dodał humor, zajadając ciastko. Książę Wrona usiadł na tronie obok króla i spojrzał na bajkę. Cóż, może nie jesteście tacy źli, jak myślałem. Ty też byłeś niezły, przyznała bajka z uśmiechem. Niko spojrzał na wszystkich i uniósł kielich mleka. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, dokończyli chórem. I tak czterej psi muszkieterowie raz jeszcze uratowali królestwo. Ale wiedzieli jedno, prawdziwa przygoda jeszcze przed nimi.